V A R zmniejsza liczbę błędów na boisku, ale jeden sędzia zabawił się w Stevie Wondera, a jeszcze inny musiał skorzystać z telefonu komórkowego. Oto najgorsze decyzje V A R-u w historii piłki nożnej. I na pierwszy rzut nie możemy pominąć kogoś takiego jak Szymon Marciniak, ponieważ jego decyzja wzburzyła całą Anglię. Mamy mecz Champions League P S G Newcastle. Zaczęło się spektakularnie. Sroki już w pierwszej połowie objęły prowadzenie i nic nie zapowiadało, by cokolwiek mogło stanąć im na drodze. Dzielnie się bronili przez całe spotkanie, aż do dziewięćdziesiątej piątej minuty, gdy Marciniak podjął jedną z najbardziej kontrowersyjnych decyzji w swojej karierze.
Control. Here's Livramento. They're claiming handball once again at Paris Saint-Germain. They're surrounding, but the penalty has been given.
Ej, co to ma być? Na nagraniach ewidentnie widać, że piłka najpierw odbiła się od klatki piersiowej, a dopiero potem od łokcia obrońcy Newcastle. Według przepisów i większości ekspertów karnego nie powinno być, ale Marciniak i tak wskazał na wapno. Oczywiście Twitter nie zostawił tego bez słowa i legendarny piłkarz Alan Shearer skwitował to krótko. Zrób mi pierdoloną przysługę, człowieku. Co za kupa gówna. Hashtag V A R. Kurde, dość ostre słowa Anglika pod adresem Polaka, ale tak szczerze. Shearer, zamknij mordę, obyś znowu nie musiał oglądać, jak ośmieszamy twoją repkę w meczach eliminacyjnych. No dobra, wiem, że trochę zbyt ostro teraz się odezwałem, więc czas załagodzić sytuację i przenieść się do Bundesligi, gdzie zespół zdobył bramkę. W trakcie przerwy? Tak, to prawda. Ta nieprawdopodobna sytuacja wydarzyła się w meczu Freiburg kontra Mainz w dwa tysiące osiemnastym roku. Spotkanie zapowiadało się zwyczajnie, aż do momentu niecodziennego gola. Gdy sędzia odgwizdał koniec pierwszej połowy, piłkarze na pełnym chillu schodzili już do szatni, aż nagle sędzia sprawdził V A R i podyktował rzut karny, mimo że wcześniej zakończył już połowę. Zawodnicy musieli błyskawicznie wrócić na boisko, by oddać strzał. I tak właśnie padł najbardziej absurdalny gol do szatni w historii piłki nożnej. Możecie pomyśleć, że takie zachowanie sędziego jest niezgodne z przepisami, ale tutaj was zaskoczę. Eksperci wyjaśnili to tak. Jest jak jest, gwizdek na przerwę jedynie przerywa grę. Gdyby stało się to po końcowym gwizdku, nie moglibyśmy tego sprawdzić. To fundamentalna kwestia w przepisach. No nieźle. Niby decyzja podjęta zgodnie z duchem przepisów, ale umówmy się, sędzia mógł się obudzić te kilkanaście sekund wcześniej, przed gwizdkiem na przerwę. Ale hej, znam o wiele gorszą decyzję V A R niż ta, bo w tej kolejnej sytuacji sędzia dosłownie zabawił się w Stevie'ego Wondera. To był typowy dzień w Premier League, derby Londynu, West Ham kontra Chelsea. Nic nie zapowiadało katastrofy, dopóki Fabian Balbuena i Ben Chilwell nie znaleźli się w centrum uwagi. A właściwie to sędzia skradł show. Zaczęło się sensacyjnie. Wielki Timo Werner zdołał ustrzelić gola. West Ham desperacko szukał wyrównania, aż w pewnym momencie doszło do feralnego starcia.
Balbuena and Chilwell here. Ouch!
Nie ukrywam, to była przedziwna decyzja. Na powtórkach widać, że gościu nie chciał zrobić krzywdy rywalowi, ale z drugiej strony rozumiem sędziego. Na ekranie waru pojawił mu się jakiś piękny tyłek, więc na chwilę wyłączył myślenie. A teraz tak szczerze, odchodząc na chwilę od pięknych pań, przenieśmy się do Mistrzostw Świata w Katarze, ponieważ tam to się dopiero zrobiło gorąco. A to wszystko przez rzut karny, który nigdy nie powinien mieć miejsca. Starcie Portugalii z Urugwajem było pełne kontrowersji, zaczynając od słynnej celebracji Cristiano Ronaldo przy golu, którego nawet nie zdobył, aż po walkę Urugwaju o przetrwanie. Urugwajczycy robili wszystko, by wyrównać, ale gdy nadeszła dziewięćdziesiąta minuta, Jimenez niefortunnie upadł na murawę i podparł się ręką, w którą trafiła piłka. Sędzia po analizie V A R wskazał na wapno. Kibice i eksperci przecierali oczy ze zdumienia. Przepisy są jasne. Jeśli ręka jest ułożona naturalnie, by podeprzeć ciało podczas upadku, nie ma mowy o przewinieniu. Jednak arbiter miał najwyraźniej inne plany na tamten wieczór i podarował Portugalii darmowe trzy punkty, właściwie wyrzucając Urugwaj z Mistrzostw Świata. I możecie pomyśleć, że te trzy punkty w Katarze były cenne. Pff, nic bardziej mylnego. Znam sytuację, w której fatalna decyzja V A R mogła kosztować jeden zespół Mistrzostwo Anglii, a drugi spadek z ligi. Wracamy do Premier League, a konkretnie do meczu Man City kontra Everton. Podopieczni Pepa Guardioli pod koniec spotkania zdołali wyjść na prowadzenie, a Toffees liczyli na to, że rzutem na taśmę uda się wyrównać. I mieliby na to idealną okazję, gdyby nie fakt, że V A R postanowił powiedzieć: nie tym razem.
And it must be looked at. That looks like an arm of Rodri.
Słuchajcie, może i nie noszę okularów na co dzień, ale tam ewidentnie było zagranie ręką. Rodri nieźle się zabawił, a sędzia po analizie stwierdził, że nie ma podstaw do karnego. Mam nadzieję, że ten człowiek przeprosił wszystkich za tak fatalny błąd. Ogólnie to Manchester City może dziękować losowi, że wyślizgał się z tamtego meczu, bo w przypadku F C Barcelony nie było już tak łatwo. W pewnym spotkaniu sędzia po prostu odebrał im szansę na remis. Mamy starcie dwóch gigantów, F C Barcelona kontra Real Madryt. Typowe El Clasico z Laminem Yamalem w roli głównej. Jak wiadomo, w La Lidze sędziowanie bywa specyficzne i w tym przypadku arbiter nie uznał gola widmo autorstwa Yamala. Na powtórkach ewidentnie widać, że piłka przekroczyła linię bramkową. Możemy wieszać psy na sędziach za tę pomyłkę V A R, ale warto zwrócić uwagę na jeden absurd. W całej Hiszpanii nie ma technologii goal line. Wniosek jest taki, że prezes ligi pożałował pieniędzy na system, który pomógłby zaliczyć trafienie młodego imprezowicza z Barcelony. I niestety, piłka nożna jest sportem na tyle skomplikowanym, że potrzeba mnóstwa technologii, by uniknąć fatalnych w skutkach decyzji. Ale co z koszykówką? O to zapytajcie Odegaarda. On w pewnym meczu udowodnił, że można przechytrzyć system V A R. Ta absurdalna sytuacja wydarzyła się w kolejnym klasyku Premier League, Arsenal kontra Liverpool. W tamtym momencie nie wiedziałem, co było śmieszniejsze, zagranie Odegaarda czy rozmowa spikera V A R z sędzią. A zresztą, przekonajcie się sami.
Now on deflection.
No, his hands on the floor, his hands on the floor.
Possible handball. Okay, check check impossible penalty for handball.
Okay, possible offside.
Just give me your best view.
Come around again. Just going to look, look for another angle.
Okay, please confirming on-field decision, no penalty.
Yeah.
Nie no, to są jakieś jaja. Na powtórkach widać, jak Odegaard ewidentnie i celowo zagarnia piłkę ręką w polu karnym. On ją wręcz przetoczył po murawie. Bez wątpliwości jest to norweski Stephen Curry w czystej postaci. Ale dobra, wszyscy wiemy, że w Premier League dzieją się różne rzeczy. Zagrania ręką, błędy kamer, a nawet brutalne high kicki na zawodnikach. I to się właśnie stało w pamiętnym meczu Liverpoolu z Manchesterem City. Wyobraź sobie, że jest dziewięćdziesiąta dziewiąta minuta, ostatnia akcja spotkania, która może dać zwycięstwo i niemal przyklepać tytuł mistrzowski. I nagle dostajesz niepowtarzalną okazję, którą sędzia zdmuchuje ci sprzed nosa. Tak właśnie zabawił się Doku, który bezlitośnie wjechał wyprostowaną nogą prosto w klatkę piersiową McAllistera. Sędzia miał jednak inne plany. Nie podyktował rzutu karnego dla Liverpoolu, bo nie. Widocznie nie był w sosie tamtego dnia. A Premier League? Zamiast przyznać się do błędu, wrzucili w sieć grafikę z podpisem High Foot Challenges. Boże, mecze w Premier League to nie są przelewki, ale te sytuacje nie mają podjazdu do tego, co wydarzyło się w lidze włoskiej. W pewnym meczu V A R nie tylko zabrał gola, ale postanowił ośmieszyć gwiazdę polskiej piłki na oczach tysięcy ludzi. Starcie Juventusu z Salernitaną miało być rutynowym meczem Serie A, a jednak przerodziło się w niesamowitą batalię z dramatycznym finałem. Tablica wyników wskazywała dwa do dwóch, aż do ostatniej akcji, w której Arkadiusz Milik postanowił zakończyć ten cyrk raz na zawsze.
Cuadrado with the corner. Great ball! They've won it! Would you believe this? A red card has been shown here to Milik. They're all chasing after the referee, who's disallowed it.
Wow, <laughs> it's offside.
Wyobraź sobie dostać czerwoną kartkę za celebrację gola, który chwilę później jednak nie został uznany. Ale szczerze mówiąc, Milik został tamtego dnia potężnie skrzywdzony, bo bramka była zdobyta całkowicie prawidłowo. Arek wrzucił później na relację zdjęcie z dorysowaną linią, która obnażyła amatorszczyznę sędziów. V A R zwyczajnie nie zauważył zawodnika, który łamał linię spalonego o dobre dwa metry. Wstyd i hańba to mało powiedziane. Nie dziwię się, że Milik tamtego dnia po prostu zwątpił w futbol. V A R miał przecież pomagać, a nie sabotować. Dlatego w naszym ostatnim przypadku stało się coś w końcu sprawiedliwego. V A R zepsuł się na dobre, co ułatwiło podjęcie dobrej decyzji. To był dzień Ligi Portugalskiej, w którym F C Porto desperacko liczyło na wyrównanie w ostatnich minutach gry. W dziewięćdziesiątej minucie nadarzyła się idealna okazja na odgwizdanie rzutu karnego, ale sędzia musiał to najpierw potwierdzić z V A R-em. I tu zaczął się cyrk. Okazało się, że padła łączność. Po prostu wywaliło korki i sędzia nie słyszał kolegów na słuchawce. Arbiter przez długi czas walczył z aparaturą, ale bez rezultatów. W końcu w akcie desperacji sięgnął po iPhone'a, by na oczach całego stadionu osobiście zadzwonić do sędziów V A R i zapytać: Eee, to subskrybujesz Oko Futbolu, czy nie?
Dzięki tej telefonicznej poradzie ostatecznie sędzia nie podyktował jedenastki, podejmując słuszną decyzję. I tak oto dzięki zwykłej komórce wszyscy żyli długo i szczęśliwie, a Porto w tamtym momencie musiało obejść się smakiem. Ale niestety, nie każda piłkarska historia kończy się happy endem. Niektórzy nie mieli okazji żyć długo. Dwóch piłkarzy wyruszyło w ostatnią, tragiczną podróż zielonym Lambo, a jeszcze inny zawodnik oddał swoje życie w imię futbolu. I wiem, że takiego filmu nie możesz przegapić, więc kliknij go na ekranie. Oto najsmutniejsze momenty w historii piłki nożnej. Naprawdę, ten film sprawia, że nawet największym twardzielom uroni się łza, dlatego kliknij, aby się przekonać.